Pierwszy raz pojechałem na Fuerteventurę około 10 lat temu i w zasadzie od tego pierwszego razu wiedziałem, że jest to miejsce, które chcę fotografować. Ta przestrzeń, atmosfera, światło to były wszystko elementy, które całkowicie odpowiadały temu, jakie zdjęcia chcę robić. Wyspa ma w sobie niesamowity charakter, który jest zbudowany w oparciu o ukształtowanie terenu, gdzie pustynia łączy się z oceanem, gdzie występują góry, klify. Wszystko jednak jest w jednolitej, piaskowej tonacji. Co więcej, światło, które zmienia się w ciągu dnia, całkowicie zmienia charakter wyspy od poranka poprzez południe aż po wieczór. To samo miejsce nabiera zupełnie innego charakteru, co daje niesamowite możliwości fotograficzne. Warunki do fotografowania na wyspie są dosyć trudne, jeśli chodzi o ten aspekt techniczny, ponieważ wiatr powoduje, że kurz i piasek w bardzo łatwy sposób są się w stanie dostać do środka aparatu w momencie, kiedy byśmy chcieli zmieniać obiektywy. Dlatego zdecydowałem się na zestaw z obiektywem zmiennoogniskowym 16-55 ze stałym światłem 2,8 oraz na body FUJIFILM i X-T5. Zależało mi również na tym, żeby zrealizować sesję zdjęciową, która w swoim charakterze i w swojej estetyce będzie nawiązywała do westernów z lat 70. Dlatego też w momencie, kiedy przygotowywałem się do sesji, zdecydowałem się na użycie symulacji filmowych, które są wbudowane w aparat FUJIFILM X-T5. Spośród parunastu dostępnych symulacji filmowych w X-T5 mam parę swoich ulubionych, które używam najczęściej. Pierwszą z nich jest CLASSIC CHROME, który jest stonowany, lekko nostalgiczny, o takim bardzo silnie filmowym charakterze, co bardzo dobrze się sprawdzało w przypadku tej serii, którą wykonałem na Fuercie. Super nadaje się właśnie do fotografowania takich serii zdjęciowych nawiązujących właśnie do filmów, czy oddających charakter zdjęć reporterskich z lat 70., 80., trochę jakbyśmy oglądali National Geographic z tamtych lat.
Drugą symulacją filmową, którą cenię sobie najbardziej, jest ETERNA. Jest to symulacja, która jest stworzona raczej z myślą o filmowaniu. Świetnie się również sprawdza jako symulacja filmowa w przypadku fotografii, dając taki bardzo delikatny, kinowy wygląd. Przez to te zdjęcia wydają się spokojniejsze i bardziej harmonijne. Jak dla mnie ETERNA idealnie nadaje się do portretów lub takich spokojniejszych scen lub do fotografowania takich majestatycznych przestrzeni, jak właśnie chociażby na Fuercie. Trzecią symulacją filmową, którą uwielbiam, to jest czarno-biały ACROS. Odtwarza taki klasyczny wygląd filmów analogowych o wysokiej jakości tonalnej. Dodatkowo Fuji symuluje tam naturalne ziarno filmu, co daje zdjęciom wyrazistości i autentycznego takiego analogowego charakteru. ACROS świetnie się sprawdził w tym zachodzącym świetle na Fuercie, ponieważ jeszcze bardziej uwypuklił ukształtowanie terenu, fakturę tych przestrzeni, jednocześnie zachowując detale w tych ciemnych i jasnych miejscach. Dla mnie też było ważne, żeby skrócić ten czas pracy nad zdjęciem, żeby jednocześnie ta praca była na planie bardzo intuicyjna, szybka, reporterska i jednocześnie, żebym widział już efekty zdjęcia takiego, jakie chcę mieć. Skracamy ten proces pracy nad zdjęciem, ponieważ te zdjęcia nie wymagają już takiej pracy w programie graficznym przy postprodukcji zdjęcia. Świetnym elementem jest również to, że mamy szybki dostęp do zmiany tych symulacji filmowych, w związku z tym możemy dobrać je w zależności od tego, jakie mamy światło, jaką mamy przestrzeń, jaką mamy paletę barw i dobrać konkretną symulację filmową do tych warunków, tak żeby odpowiadała naszym indywidualnym potrzebom.